Zdecydowanie tym najważniejszym punktem jest ta sytuacja, w którym odkrywa się sekret z przeszłości. Pojawia się um, taka tajemnica, która wychodzi na jaw. Dla wszystkich z otoczenia jest to wielki szok.
Cześć, witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Ja za chwileczkę spotkam się z Edytą Świętek, autorką dwutomowej powieści Jedno życie wystarczy, wydanej przez Skarpę Warszawską. Ale na początek kilka słów o tej książce. To powieść o tym, na ile nasze życie zależy od nas samych, od naszych wyborów, a na ile jesteśmy marionetkami w rękach losu. Główna akcja powieści rozgrywa się na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, a jej bohaterką jest Aniela Kmiecik, szóste, najmłodsze dziecko wychowywane w ubogiej, patologicznej rodzinie. Dziewczyna nie ma więc łatwego życia ani w domu, gdzie twardą ręką rządzi ojciec parający się na co dzień złodziejskim fachem, ani w szkole, gdzie biedna, a przy tym wyjątkowo zdolna dziewczyna jest przez koleżanki dręczona i wyśmiewana. Jakby tego było mało, Edyta Świętek każe swojej bohaterce zmierzyć się z wielką rodzinną tajemnicą, która całkowicie zmieni życie wielu ludzi, stając się też źródłem prawdziwych tragedii. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału, a ja idę na spotkanie z pisarką. Edyta Świętek, autorka powieści społeczno-obyczajowych, między innymi sag Spacer Aleją Róż, Grzechy Młodości i Nowe Czasy. Jedno życie wystarczy, dwutomowa powieść, powieść, którą ja odczytuję jako taką historię o tym, że nie zawsze, jakbyśmy się nie starali, nie zawsze mamy wpływ na własne życie. Czasem może zdarzyć się coś, jakaś historia z przeszłości, która odwraca nasze życie do góry nogami.
Zdecydowanie uważam, że tak jest. Faktycznie nie na wszystko w naszym życiu mamy wpływ, aczkolwiek w wielu przypadkach możemy wziąć sprawy w swoje ręce i pokierować swoim życiem. No chyba że los spłata nam takiego psikusa, jak spłatał mojej głównej bohaterce.
No właśnie, bo główną bohaterką jest Aniela Kmiecik. Szóste dziecko w biednej, patologicznej, powiedzmy sobie szczerze, rodzinie, rodzinie ojca pijaka i do tego jeszcze złodzieja. A mimo to dziewczynka niezwykle zdolna, pracowita, dobra uczennica, no ale jednak właśnie przez to, że biedna i przez to, że pracowita, to szykanowana w szkole.
Tak, zdecydowanie dzieci, które pochodzą z takich rodzin, na pewno mają pod górkę. Bardzo często idziemy w stereotypy i po prostu spoglądamy na ludzi przez pryzmat tego, skąd pochodzą, przez pryzmat ich rodziny. No i bardzo często wiąże się to czy z ostracyzmem, czy z jakimiś nieprzyjemnymi sytuacjami, takim wykluczeniem.
Czasy są takie, jakie są. Myślę, że dzisiaj, ponieważ powieść jest generalnie osadzona w nieco wcześniejszej, wcześniejszym okresie, dzisiaj takie dzieci myślę, że mają jeszcze trudniej ze względu na wszechobecność smartfonów, które bardzo ułatwiają życie prześladowcom w takich sytuacjach.
No właśnie, stworzyła Pani poza świetną postacią Anieli także właśnie bardzo ciekawą postać tej prześladowczyni. Czy to są jakieś własne doświadczenia? Jak Pani dochodziła do całej tej sytuacji prześladowania w szkole?
Ja wychowywałam się w Nowej Hucie, czyli miejscu bardzo specyficznym, gdzie jest naprawdę bardzo duża mieszanka kultur i ludzi. Do mojej szkoły chodziły zarówno dzieci dyrektorów, jak i dzieci z rodzin patologicznych. Była to naprawdę wielka mieszanka i po prostu na podstawie własnych obserwacji z, sprzed lat, z tego co zapamiętałam, wyciągnęłam jakieś tam własne wnioski i to była taka główna kanwa do napisania tej powieści. Zależało mi na tym właśnie, żeby pokazać, w jakiej sytuacji są dzieci, które pochodzą z takich środowisk, że jest im bardzo trudno, że na każdym kroku bardzo często muszą udowadniać swoją wartość, mają zdecydowanie więcej przeszkód do pokonania niż dzieci z tak zwanych dobrych domów. I w momencie, kiedy ktoś zaweźmie się, żeby rzucać te kłody pod nogi, jest trudno. I tu właśnie ta druga bohaterka, o której mówisz, Maryla, która uważa się za kogoś lepszego, ponieważ urodziła się w lepszej rodzinie, ma w pogardzie Anielę. Jest to właśnie celowo zrobione takie przeciwstawienie dwóch zupełnie różnych środowisk.
Wspomniałaś o czasie, w którym rozgrywa się akcja. To są, to jest przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Bardzo ciekawe, rzeczywiście y, niezwykłe czasy. Dlaczego akurat y, ten moment?
Ja generalnie bardzo lubię osadzać moje powieści w tamtym, w tamtym okresie. Jest to na pewno bardzo ciekawa, ciekawy czas przemian ustrojowych. Możemy obserwować zachodzące w społeczeństwie zmiany w sposobie zapatrywania na wiele tematów, więc to jest takie dodatkowe tło powieści. No też jednym z powodów, dla których właśnie wtedy osadziłam fabułę mojej powieści, jest to, że to są czasy jeszcze przedkomórkowe, przedsmartfonowe, gdzie jednak mimo wszystko te dzieci, które miały jakieś problemy, jakieś prześladowania ze strony rówieśników, były mimo wszystko nieco mniej tym dotknięte niż współcześnie. Kiedy zrobienie jakiegoś kompromitującego zdjęcia i udostępnienie w sieci jest bardzo łatwe, natomiast bardzo trudna jest obrona przed takimi atakami. I ja stwierdziłam, że ja już mojej bohaterce po prostu odpuszczę aż, aż taką niechęć ze strony środowiska i nie będę jej aż tak utrudniać życia.
No tym bardziej, że naprawdę bardzo, ale to bardzo doświadczasz, bo jest to też bądź co bądź powieść o miłości, miłości bardzo trudnej, miłości no, niemożliwej.
Tak, jest to powieść również o miłości niemożliwej, ponieważ jest to zestawienie dwóch bardzo kontrastowych środowisk. No i niestety tutaj jest taki stereotyp, że chłopak z dobrego domu, który wiąże się z dziewczyną z takiego środowiska, jest poddawany ocenie ze strony swoich bliskich, swoich rówieśników. Gdzieś tam jest to punktowane, że to jest taka dziewczyna, że powinien szukać kogoś ze swojej sfery. No niestety społeczeństwo się zawsze dzieliło i, i przypuszczam, że te podziały, które wtedy istniały, utrzymują się nadal i będą się utrzymywać, ponieważ zawsze jakaś przepaść pomiędzy bogatymi i biednymi była, jest i będzie.
Co w ogóle było punktem wyjścia jakby pisania tej powieści? Czy ta y, sytuacja tajemnicy z przeszłości, która wywraca życie bohaterów, czy właśnie być może któraś z bohaterek była jakby zaczątkiem pisania tej powieści?
Zdecydowanie tym najważniejszym punktem historii jest właśnie ta sytuacja, w którym odkrywa się sekret z przeszłości. Ja go nie chcę tutaj w wywiadzie ujawniać, niemniej jednak chodziło o takie mocne, że tak powiem kolokwialnie, czepnięcie czytelnikiem, że ta moja bohaterka, ta Aniela, przez szereg lat poddawana ostracyzmowi, prześladowana przez swoich rówieśników, cierpiała bardzo niesprawiedliwie i bardzo niesłusznie, bo nie dość, że to była inteligentna dziewczyna z aspiracjami, na każdym kroku udowadniała to, że ona z tego środowiska chce uciec, no tu jeszcze nagle pojawia się rozwiązanie takiej, właściwie nie rozwiązanie, pojawia się taka tajemnica, która wychodzi na jaw i w momencie, kiedy to ujrzało światło dzienne, no to dla wszystkich z otoczenia jest to wielki szok.
Mhm. Czy to jest y, powieść zamknięta, czy myślisz o tym, żeby być może kontynuować losy Anieli?
Absolutnie nie. Jest to powieść dwutomowa i uważam, że w tym temacie już całkowicie wyczerpałam potencjał tej historii. Przede wszystkim w pierwszym tomie chciałam pokazać losy dziewczynki, która dorasta w takiej rodzinie. Poznajemy Anielę w dniu jej urodzin, towarzyszymy jej w przedszkolu, w szkole podstawowej, w liceum. Docelowo już jako dorosłą kobietę ją widzimy. Natomiast w drugim tomie pokazuję jej losy w dorosłym życiu i to, jak sekret z przeszłości, który nagle ujrzał światło dzienne, wpływa na to, co się dzieje w jej dorosłym życiu, jak bardzo wprawia ją to w taką dezorientację i jak trudno jest jej się odnaleźć w tej nowej sytuacji. Bo kiedy ona już zdążyła chociaż trochę oswoić demony z przeszłości, pogodzić się z tym, że pochodzi z takiej, a nie innej rodziny, że spotkało ją tak wiele nieprzyjemnych sytuacji w życiu, a tu nagle dostaje informację, która wywraca jej świat do góry nogami.